Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie w jakiejś takiej dziwnej gierce. Ogólnie wydaje się ona fajna, kolorowa, więc zaraz sobie pogramy. No i jedna taka ważna sprawa, którą chciałabym wam powiedzieć, że otworzyłam mój nowy kanał na YouTubie, będę tam malować, więc jeśli ktoś lubi też rysowanie, to fajnie by było, jakby ktoś z was wpadł na ten mój drugi kanał. Nazywa się on Rysuj z Zozolkiem. No a link do kanału będziecie mieli w opisie. No a my lecimy już z odcinkiem. No i co? Mamy tutaj w ogóle jakieś dziwne rzeczy, mamy Smurfcata i Among Usa. Ale widzę, że tutaj mamy właśnie jakieś pety i co jedną sekundę dostajemy chyba jakiegoś speeda. I mamy pierwszą jakąś zjeżdżalnię, bo dzisiaj będziemy tutaj tak jakby zjeżdżać. No i tu mamy różne zjeżdżalnie, czyli różne krainy. I tu chyba trzeba jak najdalej polecieć, ja zaraz spadnę, coś czuję. Ale na razie żyję. Tu ogólnie, nie wiem, czy ja mogę kierować tym w ogóle jakkolwiek. Chyba nie za bardzo, chociaż trochę kieruję. I chyba mi się uda dostać pierwszego wina. Słabo było go nie dostać. I mamy, widzowie, udało nam się dostać pierwszy win. I widzę, że tu za dwa winsy można przejść dalej, ale ja chcę kupić jajko. To kupujemy sobie, bo tutaj dostaniemy jakiegoś peta. Mamy mysz, na nią było tylko 20% szans, więc w miarę fajnie. No i Equip Best bierzemy, mamy tylko to. No i teraz nie wiem, co się stało tak naprawdę. I czekajcie, bo coś się zacięło chyba. Aha, dobra, czekajcie, czekajcie, bo ja dalej jadę, no nie. Dobra, ogólnie zmieniło się to dzięki temu petowi, że wtedy dostawaliśmy na jedną sekundę plus 1, a teraz dostajemy na jedną sekundę plus 3, więc fajnie. Jak widzicie, lecimy i całkiem nieźle mi idzie. I zaraz chyba dolecimy do kolejnego winsa. I teraz jak już mamy peta, to myślę, że przelecimy tak właśnie dwa razy jak teraz. Zdobędziemy dwa winy i właśnie pójdziemy tam dalej. Ale też to zauważyłam, to nie tylko pet nam dodaje, a także też właśnie jak jest jakiś świat, to daje nam tutaj plus. I chyba ten pet daje mi plus 1 z tego co widzę. Chyba, nie wiem. Ale ten pet za mną chyba nie leci na tych zjeżdżalniach, ale nie wiem, zaraz sprawdzimy, czy ja go w ogóle equipniętego mam. Dobra. I chyba będziemy mogli przejść już do kolejnego świata. No i tak, możemy przejść już do kolejnego świata. Tylko wiecie co, ja chcę sprawdzić, czy ja tego peta mam. Mam tego peta. Dobra, no to przechodzimy do drugiego świata, to nam się odblokował. No i mamy tu kolejne właśnie, jakby to powiedzieć, mamy tutaj kolejne jajko za 12 winsów. Nie wiem, co to jest.
Nie, to można sobie kupić jednego winsa za 25 robuxów, to się nie opłaca. No ale dobra. Myślę, że teraz sobie zjedziemy kolejny raz, tylko najpierw odbierzmy sobie gifta. Tutaj mamy jakieś redem. A, ta szybkość i jeszcze 25, no to mamy 260. Plus mamy też jakiegoś spina za darmo. I co dostaniemy? No i coś takiego dostaliśmy, plus 15 speeda. I lecimy nową zjeżdżalnią. Mamy bardzo dużo speeda, ale ja to prawie nie lecę. A nie, dobra, już się zaczyna, widzowie. To tak na początku było jakby, wiecie, że niby nie lecę, a teraz to już lecimy dosyć szybko. Dobra, lecimy tędy i w ogóle każda zjeżdżalnia ma inny kolor i każda chyba jest dłuższa. Pierwsza była dosyć krótka i była tęczowa, a tutaj jak widzicie ta druga teraz jest takich różnych odcieni różu, z tego co mi się wydaje. Jest trochę jak ta moja bluza, którą tu mam. I ogólnie tutaj z tego dostaję plus 2 winy za pierwsze przelecenie, jeśli dobrze przeczytałam, albo źle, bo nie jestem pewna. No ale nieważne, teraz widzowie lecimy jakby dalej. I teraz już na sekundę dostajemy plus 7, więc to też się opłaca tak latać. No bo za to też nam się podwaja tutaj. No i dobra, lecimy. Ogólnie sorki widzowie, że nie było tak długo żadnych shortów, odcinków w sobotę i w niedzielę. Ale po prostu teraz jak mam ten nowy kanał, ciężko mi było w ogóle cokolwiek wrzucić na ten kanał. I miał być film w sobotę tamtą, ale po prostu nie wyszło mi z tym filmem. I jakby nie wrzuciłam tego filmu, bo po prostu nie dalibyście rady go obejrzeć nawet. Ale po prostu jak ogarnę już, bo ogólnie Minecraft mi się trochę zepsuł i jak ogarnę, żebyśmy mogli w ogóle grać w Minecrafta, to pojawi się na pewno jakiś odcineczek z Minecrafta i na pewno wleci ten odcinek, który miał być, ale będzie nagrany na nowo. No bo tak jak mówię, no jakby nagranie nie wyszło i jakby nie mogę go wrzucić aktualnie. No więc po prostu nagramy go najwyżej jeszcze raz. No a my już mamy 8 pucharków, więc jeszcze musimy 2 razy przelecieć i możemy kupić jajko. Nie wiem, co w sumie się stanie, jak kupię jajko. Ale kupię je, no bo jakby niby możemy za chwilę przejść do kolejnego świata, ale myślę, że bardziej opłaca się najpierw kupić te jajko, więc chyba najpierw kupimy jajko. No dobra, już mamy w ogóle, patrzcie jak nam się teraz szybkość zwiększa o wiele szybciej, jak tyle razy już przelecieliśmy. No i uwaga, mamy 2 winy w ogóle, mi te portale na końcu kojarzą się strasznie jak z portalami z Netheru w Minecrafcie, bo taka czarna jakby obwodówka, obwódka w sensie, Jakby w ogóle ta taka jakby w środku to co jest, to w ogóle wygląda totalnie jak w Minecrafcie. No ale pucharków to chyba nie mamy w Minecrafcie. No ale dobra, no już nieważne, lecimy sobie. I za chwilę w sumie dolecimy tam do tego i będziemy mogli już sobie właśnie odebrać to jajko. Ale nie wiem, po co jest stop slide. Przecież ktoś wtedy nie dostanie. No ale dobra, nie wiem. Otwierałem sobie jajeczko. No i co dostajemy? Ice cream. Najsłabszy. No ale to będzie lepszy i tak niż mój. Plus 3, plus 2 tamten miał. No i teraz dostajemy plus 6 na sekundę, ale przecież dostawaliśmy więcej. Nie rozumiem, widzowie, tego. No, dostawaliśmy więcej, a dostajemy mniej. Nieważne. Ja sobie w trakcie w sumie wezmę tego wina i tą szybkość, żeby szybciej lecieć. Bo tu jak widzicie nawet mamy peta do odebrania, Emerald King, ale to godzina 50 minut byśmy musieli tu siedzieć. No a na pewno tyle nie będziemy na odcinku tutaj. Ale mogę jeszcze raz zespinować, bo spin jest co minutę ileś tam... sekund. No i co, przylecieliśmy sobie kolejne tutaj. No i możemy wskakiwać dalej. Mamy już 3 wygrane ogólnie. Więc jeszcze 6 razy musimy przelecieć. No ja wam to trochę przyspieszę, bo trochę bez sensu, żebyśmy tak po prostu lecieli ten. Dobra widzowie, ogólnie to już przeszliśmy do kolejnej areny. Jestem ciekawa, co robią trailsy. Trailsy, aha, to są takie, że cię przyspiesza. Dobra, to bierzemy, ale to jest tylko speed. A dobra, no to speeda to ja nie chcę w sumie. Wolę sobie na coś innego zbierać. Tu jest aż 75 wygranych trzeba mieć. Ja po prostu kupię sobie te jajko jeszcze raz. I może wyleci mi jakiś lepszy pecik. Cupcake Bunny, to jest za 30%. No to już lepiej niż ostatnio. Więc Equip Best. Mogę mieć tylko 3 pety w ekwipunku, ale teraz już mamy 1200 mocy. Więc na serio mega dużo, w sensie mocy. Chodzi mi o szybkość. No ale dobra. Więc w sumie będziemy teraz zjeżdżać sobie kolejną zjeżdżalnią. Jest ona naprawdę dziwna, bo jest tak pofalowana, że po prostu niby ktoś by leciał tak na takiej fali, ale jest... <laughs> Co ja w ogóle gadam? I jest taka trochę jakby wodna ta zjeżdżalnia, ale ja latam na niej jakbym, nie wiem, jakby jestem taka szybka, że latam na tej zjeżdżalni tak jakbym po prostu, nie wiem, leciała tak wiecie, jakby to była po prostu prosta zjeżdżalnia i normalnie się na niej leciało.
I tak w sumie to zobaczę, czy nie kupię jednak tamtych trailsów, bo trochę wolno mi się tu lata teraz. No ale zobaczymy, no bo jednak dużo się osiąga tej prędkości. Więc nie wiem, no zobaczymy, czy kupię jakiegoś trailsa, czy nie, dzisiaj w odcinku. I w ogóle patrzcie, jakie to są dziwne pety, jakiś Among Us, Smurf Cat. A co mamy w shopie? Mamy jakieś jajko z Robloxu, Diamond Egg, no i jakieś te, no to takie jakieś, no nie najlepsze te rzeczy za Robuxy tu mamy. I te jajko jest za 55 wygranych. I ja myślę, że zrobimy tak, o ile jeszcze zdążymy to w ogóle zrobić. To jeśli uda mi się w tym odcinku, to otworzymy sobie jeszcze tamte jajko z tego drugiego świata i postaramy się dojść do tego kolejnego świata, w którym te zjeżdżalnie już naprawdę wyglądają dziwnie, tak jak widzicie tutaj z boczku. No a patrzcie, że zaczynaliśmy sobie w pierwszym świecie, którego tu nawet już nie widzę dawno. I tam właśnie mieliśmy takie zjeżdżalnie bardziej, jak to powiedzieć, te zjeżdżalnie były bardziej takie jakby proste, później się zrobiły takie, no widzicie, takie jakby wachle. Nie wiem, co gram. A teraz mamy taką jakby falę wodną i w ogóle jest niebieska, więc fajnie. I w ogóle patrzcie, że tam w kolejnych światach są na przykład takie zjeżdżalnie szybsze dosyć. I ja nie wiem właśnie, czy ten świat, w którym ja niedługo będę, to będą ta czy ta. Nie wiem, która to będzie zjeżdżalnia, bo ciekawa jestem. I dostajemy dwa pucharki, więc się bardzo cieszę. I możemy spinować raz, więc spinujemy. I co dostaliśmy? Plus 10 speeda i nam się wykasował, więc no nieźle. No a teraz otworzymy sobie właśnie te jajko jeszcze i zobaczymy, co dropniemy. Otwieramy. Cupcake Bunny, no to chyba lepszy niż miałam jakiś. Tak, to jest już lepszy pecik. No i teraz dosyć szybko zdobywam tą siłę. No ale mam tylko 5 pucharków, więc trochę słabo, ale w sumie za 5 pucharków można kupić nawet takiego Trailsa, który nie wiem dokładnie co daje, ale wiem, że daje szybkość, więc to się liczy. No i co, teraz sobie lecimy dalej tutaj właśnie. I patrzcie, że tamten już się skończył tor pierwszy. Drugi tor kończy się już tutaj, a ten trzeci będzie się kończył, na którym teraz jesteśmy dopiero tutaj, więc no nie tak szybko kończą się te tory, które tutaj musimy przelecieć. Nie wiem, dlaczego ja to nazywam tory, skoro to jakby, no to nie jest tor, to jest zjeżdżalnia, no.
Więc nie wiem, dlaczego ja to nazywam torami. No i wydaje mi się, widzowie, że ja nie dam rady dzisiaj osiągnąć tego czwartego świata. Chociaż uważam, że i tak osiągnięcie trzeciego światu, jakby świata, światu, nie wiem. Osiągnięcie tego świata już i tak było mocne, bo wiem, że ja w takich grach nie jestem jakaś najlepsza. No więc takie osiągnięcie aż trzeciego jakby świata, no to nieźle. No i ogólnie jeszcze taka rzecz, to myślę, że dzisiaj sobie jeszcze Trailsa kupimy. No i teraz tak zrobimy. Myślę, że Trails za 10 czy za 25. Myślę, że kupimy sobie za 10 i widzowie nabijemy sobie trochę tej szybkości. I zobaczymy, ile uda mi się dzisiaj osiągnąć w tym odcinku tej szybkości.
A few moments later.
No i dobra widzowie, ja już zaskakuję, mamy 1700 szybkości. Więc zobaczymy, czy mi się uda wbić 300 szybkości tutaj. Wiem, że miałam wbić 500, ale raczej wątpię, żeby to się udało i nawet nie wiem, czy to się uda, widzowie. Ej! Nie, to stop slide zrobimy, jak się nie uda. Czekajcie. Nie uda się. Nie udałoby się, widzowie, więc challenge by się nie udał, a ja to cofnęłam po to, aby po prostu tego nie stracić, że mamy te 2000. Więc widzowie, ogólnie będziemy kończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawialiście łapki w górę, subiki i pamiętajcie o wpadnięciu też na mój drugi kanał Rysuj z Zozolkiem, bo tam też będą się teraz pojawiały filmy. No i pa!